Bóg Stwórca nasz, daje nam teraz czas. Czas miłosierdzia Bożego. Biada wszystkim, którzy z tego czasu nie skorzystają lub go zaniedbają. Miłość do Boga, miłość do Pana Jezusa i miłość do bliźnich, ona nas zobowiązuje wszystkich, aby się obudzić do działania, do pełnienia woli Bożej, takiej, o jakiej już wiemy. To jest dobra nowina. W obecnym czasie Bóg nam daje czas wyjątkowy, abyśmy mogli jeszcze Bogu miłość udowodnić, abyśmy pomnażali czyny, abyśmy czynem, słowem i modlitwą uwielbiali miłosierdzie Boże. Słowem mówiłam o oczyszczeniu języka, ale słowem też przekazywali dobrą nowinę, bo nie tylko potrzebujemy pocieszania w takich sprawach naszych osobistych smutków czy trosk, ale potrzebujemy, aby słowem dotrzeć do wszystkich o tym wielkim Bożym miłosierdziu, żeby się dowiedzieli każdy, kto jeszcze tego nie pojmuje albo nie rozumie, albo w ogóle jeszcze nie słyszał. Potrzebujemy jednak teraz trochę tego czasu, by wprowadzić w życie zmiany i stawać się bardziej wyraźnie człowiekiem mocnej wiary, mocnej ufności, mocno miłosiernym dla każdego, z kim się stykamy i żyjemy. Nawet Pan Jezus mówi, miłosierni mamy być nawet dla wrogów. Tak, dla wrogów. Taka jest wola Boża, żeby między ludźmi nie narastała jakaś nienawiść czy niechęć, antypatia, bo to jest bardzo łatwe. Bardzo łatwo ulegamy takim pokusom nienawiści, żeby kogoś nie lubić. Nawet zapominamy z jakiego powodu. Czasami jest to tak długie i tak przewlekłe, że można by powiedzieć, że z pokolenia na pokolenie się ciągnie, bo ktoś tam kogoś nie lubił i tak dalej, i tak potem nie lubią już się przez lata całe. Teraz mamy obudzić się z obojętności, zmienić coś w naszym życiu. Przeczytam cytat Pana Jezusa. Jezus mówi: Serce moje nie może znieść miłości letniej, nie może znieść obojętnych. Dusze bez miłości i poświęcenia, dusze pełne egoizmu, samolubstwa, dusze pyszne i zarozumiałe, dusze pełne przewrotności i obłudy, dusze letnie, które mają zaledwie tyle ciepła, aby się same przy życiu utrzymać. Serce moje znieść tego nie może. Tak mówi Jezus. Serce moje znieść tego nie może. Wszystkie łaski moje, które codziennie na nie zlewam, spływają jak po skale. Znieść ich nie mogę, bo są ani dobrzy, ani źli. A jeżeli się nie nawrócą, nie zapalą pierwotną miłością, podam ich w zagładę świata tego. Jeśli się nie nawrócą, czyli nie zmienią, czyli że nie będą się zmieniać i dalej pozostaną samolubne, zarozumiałe albo pyszne. Teraz jest taki świat, że nawet stało się takie modne trochę to zarozumialstwo. I pysznią się te osoby, które tak potrafią czasami się zachowywać. Należy z tego zrezygnować i jakby zmienić kulturę bycia i życia. Trzeba to po prostu zmienić. Człowiek może wiele rzeczy zrobić. To nie jest trudne. Nic trudnego dla osoby chętnej do zmiany. Nic trudnego dla chętnego. Tak już w życiu jest. Mamy się zmieniać i kochać wszystkich, dobrze nastawić do innych ludzi, być człowiekiem wszędzie, gdzie jesteśmy, takimi bardzo, bardzo dobrymi, czy w pracy, czy gdziekolwiek jesteśmy, czy odpoczywamy, czy pracujemy, po prostu musimy być dobrymi ludźmi. Niech każdy z nas robi tyle, ile może, na pewno każdemu coś pomoże. Jezus wciąż dowraca do miłości, że sam jest miłością i miłości pragnie od nas. Pragnie, aby każdy, ktokolwiek słucha, sam ukrył się w tym Bożym miłosierdziu i jeszcze raz powiem, i innych do tego miłosierdzia pragnął zaprosić.
Ja pragnę Was zachęcić, jak tylko potrafię, abyście z całego serca chcieli spełniać te życzenia Jezusa, zmieniać siebie, a jeśli wasze serca są pełne miłości i już wielkiej gorliwości, to żebyście jeszcze bardziej się wysilali, bo miłość to jest takie coś, co zawsze może być piękniejsze następnego dnia. W miłości nie należy stać w miejscu, trzeba po prostu próbować, a na pewno nam wszystkim coś wyjdzie lepiej jutro niż dzisiaj. Egoizm, samolubstwo, pycha i zarozumiałość, przewrotność i obłuda. Takich ludzi Pan Bóg nie nazywa ludźmi dobrymi. I nie nazywa ludźmi dobrymi takich, którzy są obojętni, czyli ani dobrzy, ani źli. Oni nie potrafią zabiegać o szczęście innych. Raczej zadowalają się tym, co osiągają dla samych siebie. W obojętności nie ma miłości. W obojętności jest zapomnienie o innych albo nawet o najlepszych przyjaciołach. Obojętność to jest coś takiego, co naprawdę razi oczy Boże. I jeśli coś takiego zaobserwujemy u samych siebie, to musimy to zmieniać. Ja powiem coś o sobie, bo było trochę śmiesznie. Jak czytałam ten dzienniczek, to oczywiście to, co do Was teraz mówię, sama też się zaczęłam wysilać i niezłą miałam na początku szkołę, ponieważ trafiali mi się ludzie, którzy mnie o coś zaczęli prosić, ale to byli alkoholicy. Trochę się ich jednak bałam, ale co robić? Przecież Pan Jezus powiedział, że nikogo nie odrzuca i jeśli kogoś nam podsyła, to znak, że chciałby, żebyśmy coś dla nich zrobili. No i się zaczęło. I zaczęło się pomaganie tym ludziom. Wiadomo, że nie można im dać pieniążków, bo są tak słabi, że będą głodni, ale nie kupią sobie nic do jedzenia, ale coś zupełnie innego. Więc wpadłam na taki pomysł, że będę po prostu Jeśli przyjdą poprosić o coś, czy będę widziała, że mogę w czymś pomóc, że będę kupować zakupy, zrobię takie porządne raz na tydzień, że pomyślałam, co można z czego zrobić, żeby to jakoś produkty do siebie pasowały i żeby można je było jakoś wykorzystać i mieć codziennie jakieś jedzenie. I tak powoli, powoli, raz był jeden człowiek, potem był drugi, a potem był trzeci i dostrzegłam, że ci ludzie też mają serce, a są i też bardzo wrażliwi. Właśnie może przez to wpadli w taki nałóg. Ale powiem Wam, że zachęcałam ich do modlitwy, uczyłam ich tej modlitwy. Pewnego dnia chciałam bardzo nauczyć jednego pana, nie powiem kogo, ale koronki do Bożego Miłosierdzia. A że się rozpoczyna Ojcze nasz, zdrowaś Mario, i na słowach zdrowaś Mario odmawia Pan i mówi w pewnym momencie tak: módl się za nami, zamiast grzesznymi Pan powiedział grzecznymi. Śmiesznie to wyglądało, bo widać było, że Pan po prostu się pomylił, może zbyt rzadko sięgał do modlitwy, a może kiedyś już dawno odmawiał. W każdym bądź razie uczyłam ich, bo zależało mi na tym, żeby ich Boże miłosierdzie objęło. Żeby chociaż raz w życiu ktoś odmówił koronkę, już będzie objęty Bożym miłosierdziem. Jest taka obietnica w dzienniczku. Warto o tym wiedzieć. Są takie sytuacje, że będą tylko tacy ludzie, że tylko raz odmówią tę koronkę, ale na pewno warto zabiegać chociaż o tyle u innych. Później były inne moje pomysły i próbowałam. Do tej pory to samo robię. Zmieniają mi się okoliczności i jakby takie możliwości pomagania, ale wszystkie są jakby wciąż nowe, ale warto, bo w tym wszystkim, chociaż człowiek robi tak dla kogoś coś, ale tak naprawdę to robi to dla siebie. Bo jeśli ja potrafię być litościwa, miłosierna dla innych, pomimo to, że oni tam coś tam, coś tam, to Pan Bóg będzie taki sam dla mnie i dla każdego z Was. Nie bałam się, że mi się to nie opłaca. Nigdy tak nie pomyślałam. Od razu zaufałam, jak w 2000 roku przeczytałam wszystkie obietnice, mówiłam to w pierwszym odcinku. Tylko myślałam, jak ja mam to zrobić. Nawet myślałam, czy ja będę miała takie okazje, no bo przecież tak biegać za kimś specjalnie to też nie można jakby tak na siłę. Raczej trzeba wykorzystać te momenty, gdzie się spodziewamy, że nas potrzebują, no to trzeba zaproponować pomoc. Czy mogę w czymś pomóc? Ale trzeba Szczególnie zwrócić uwagę na te osoby, które do nas przychodzą po coś. To jest bardzo ważne, żeby nikogo nie odesłać, bo przeczytałam, że jeżeli ktoś nas o coś prosi, prosi nas o chleb, o coś do jedzenia, a my odsyłamy go z niczym, to tak jakbyśmy Panu Jezusowi dawali kamienie. No bardzo mnie to poruszyło. I do dziś to pamiętam. Często do tego myślami wracam, że nie wolno Panu Jezusowi dawać kamieni, kiedy do nas kogoś wysyła. O Pan Jezus nam też jakby zaufał, że wysyła po to, że my będziemy tak dobrzy, jak On sam byłby dobry w tej sytuacji. Można kogoś podwieźć samochodem, bo są ludzie, którzy nie umią jeździć samochodem, bo nie umią, bo nie wszyscy muszą umieć. Trzeba zawieźć do lekarza, czy do sklepu, czy podwieźć, jak mieszkamy w jakimś miejscu, gdzie nie ma tej komunikacji takiej dogodnej dla ludzi, więc trzeba po prostu czuwać i pomagać. Pomagać w odrabianiu lekcji, co też mi się zdarzyło, więc też było śmiesznie, bo trzeba sobie było przypominać niektóre rzeczy albo samemu jeszcze poszukać kogoś bardziej mądrzejszego w danej dziedzinie od siebie, żeby pomógł dziecku, które nas prosiło o jakąś pomoc w nauce. Po prostu wszędzie patrzeć sercem, bo są takie sytuacje, że sami no nie wszystko możemy zrobić, ale my możemy wymyśleć sposób, w jaki można pomóc danej osobie. I tu już jest ogromna pomoc, bo ktoś może nie być tak śmiały, żeby do kogoś się zwrócić o pomoc. Jak opowiadałam o Bożym Miłosierdziu w naszym kościele co tydzień przez 2 lata i 7 miesięcy, na początku mojego opowiadania, bo rozpoczęłam we wrześniu, był Mikołaj. No, Mikołaj jest 6 grudnia. No i pomyślałam, no jak będę opowiadać o Bożym Miłosierdziu, jak nie zrobię żadnej niespodzianki dla wszystkich, którzy przyszli do kościoła słuchać tego opowiadania na nabożeństwo, które jest ku czci Miłosierdzia Bożego. Więc tak pierwszy rok to było tak bardzo szybko. Robiłam paczki. Były to śmiesznie małe paczki, bo robiłam je zupełnie sama z córką. I to było ciasteczko, batonik, jakaś mandarynka i woreczek śniadaniowy zawiązany w taką kuleczkę i w koszyku przyniosłam do kościoła i to był mój pierwszy raz, pierwszy mój Mikołaj. Ale później kolejne lata Już te paczki z okazji Mikołaja, one były dla wszystkich, one nie były tylko dla dzieci, one były też dla dorosłych. Każdy z dorosłych też jest dzieckiem Bożym i trzeba o każdym pamiętać. Ja prosiłam o pomoc w swojej okolicy osoby, do których miałam zaufanie, że na pewno mi pomogą zorganizować bogatszego świętego Mikołaja. I te paczuszki będą ładniejsze, bogatsze i bardziej rozweselą czyjeś serce. Byli ludzie, którzy naprawdę potrafili bardzo hojnie wspierać mnie w tym i dzięki temu udawało się robić takie ładne te prezenty. Najbardziej cieszyło mnie to, że mogłam iść do takich rodzin, takich najskromniejszych w moim środowisku i zanieść im coś zupełnie niespodziewanie, zapukać w drzwi, powiedzieć: dzień dobry, oto święty Mikołaj przynosi prezenty, ja tylko docieram do was z tą wielką paczką, ale to wszystko jest od Pana Boga. I przynosiłam te paczki do niektórych domów, szłam do niektórych chorych, żeby ich pocieszyć. To nic, że może kupiliby sobie znacznie lepszą paczkę i znacznie droższe i ciekawsze towary, ale jak o kimś się pamięta, to nie ma porównania z tym, co człowiek może sam. Miło jest, jeśli o nas ktoś pamięta. Opowiadam wam o tym Bożym Miłosierdziu po to, żeby was tak mocno zapalić, żebyśmy tworzyli taką wspaniałą Polskę, pełną miłości, pełną miłosierdzia, żeby Pana Jezusa serce tak się rozradowało, żeby po prostu już nie mógł wytrzymać, żeby przyspieszył czas błogosławieństw Bożych, takich błogosławieństw, o których za chwilę powiem.